Musiałem się wrócić po kamerę do domu, bo auto, które mamy dzisiaj, wymaga nagrania tego, ponieważ jest tak zajechane, że to jest dosłownie dramat. Auto, które przyjechało, będziemy czyścić w środku, będziemy zajmować się jego wnętrzem, to zobaczcie sami. Auto, które do nas przyjechało, jest to Toyota rav cztery. Fotele aż normalnie są wyślizgane i wypierdziane. To jest dosłownie tragedia. Ten środek, będzie on tak wyczyszczony, że to nie poznacie na pewno. Zobacz tu boczki jakie, kury, fotele zajechane. To plastiki nie są aż tak tragiczne. No ale fotele, tapicerka, podłoga. No i zaczynamy kolejny odcinek z detailingu wnętrza, także witam Was bardzo serdecznie i zapraszam do obejrzenia tego materiału. A więc pierwsza czynność, od jakiej zaczynamy, jest to opróżnienie całego wnętrza auta. Tutaj będziemy musieli wyciągnąć w ogóle przednie fotele. Już jeden mamy wyciągnięty, drugi praktycznie też. Tu jeszcze jakieś skarby. Także wyciągamy być może, ty może tylną kanapę, coś jeszcze wypierdolimy. Także tylne fotele też wyciągamy i bierzemy się za pranie tapicerki. Weź tam spauzuj, się Krystian wkurwi. Ile tu kurwa syfu. Wszystko jest. A pomidorka nie chcecie? To sałatki. A co? Sodomia. Czasami można się za głowę złapać, co ludzie wożą, a nie wiedzą, co wożą. No czujesz, kurwa, nie da się tego podnieść. O, da się. Pięknie czyste. O Boże. O kurwa. Dobra. Luks. Teraz będzie nasza? Teraz będzie nasza chyba, co? Teraz możecie zobaczyć, ile dobroci zawsze zostaje. Sianko, to napiwek. Tutaj ile tego badziewia zawsze jest pod fotelami. Bez wyciągania foteli no nie zrobimy tego dokładnie, bo pełno syfu zostanie, a mamy przecież wyczyścić wnętrze, więc wyciągajmy kanapy i fotele. Michał już odkurza fotele, a ja powyciągam te grubsze syfy, te fanty ze środka, które tu zostały. No i zaraz zabieramy się za odkurzanie wnętrza i przepranie od razu podłóg, żeby już wysychała, żeby była gotowa no dzisiejszego dnia do wydania, tak? Na pieniądzach ludzie śpią, znaczy jeżdżą.
Także teraz zabieramy się za odkurzanie i pranie podłogi. No i jak widzicie, środek mamy już odkurzony, z grubsza wszystko ogarnięte. Teraz wezmę jeszcze tornadora i e, powyczyszczam sobie tu wszystkie te zakamarki, powydmuchuję ten syf, który gdzieś tutaj siedzi w, w tych brzegach. No i zabieramy się za pranie. Modlitwy nigdy za wiele. Idę po tornadora i działamy dalej. Tutaj już mamy fotel wyczyszczony, generalnie skóry wyszczotkowane. Jeszcze tylko środki trzeba przeprać. No ale już jest jaka różnica. Tu a tu. Więc tak jak widzieliście, części skórzane w fotelach już praktycznie są zrobione. Ja teraz przechodzę do prania wnętrza, do tego będę potrzebował A P C, ponieważ spryskam całą podłogę płynem, no i do tego później wyszczotkuję całość. Po tym wszystkim dopiero przejdę do prania i do wyciągania tego syfu odkurzaczem. Także trochę roboty jest, no ale cóż, trzeba zrobić. No takie jakieś nieznane obiekty typu sroga plama, pryskamy naprawdę grubo, aż będzie mokry ten materiał, żebyśmy dobrze po prostu wyciągnęli ten syf. Do uporczywych zapachów, które są w aucie i których tak naprawdę ciężko jesteśmy w stanie się pozbyć, polecam wlać jakikolwiek zapach do płynu, którym pierzemy tapicerkę.
Płynu.
Jest to bardzo dobry sposób, bezpieczny dla tapicerki, no i oczywiście dodatkowo od razu pachnie w całym środku, także bardzo dobry trik.
Słuchajcie, tak naprawdę wyprałem tylko miejsce y, pasażera i miejsce za pasażerem, czyli z tyłu. A syfu, zobaczcie ile jest. I poszedł jeden cały baniak. Woda czarna. Czyli takich pojemników będzie pewnie cztery, pięć. Niektórzy piorą jednym, dwoma. To jest maks. Ale oni tylko i wyłącznie przepierają, a nie piorą. Czyli trzeba wyciągnąć naprawdę dużo syfu, dużo tego y, zanieczyszczenia z tej tapicerki, żeby naprawdę zakończyć pranie w momencie, kiedy y, na dyszy widać, jak leci biały płyn, nie ma oznak brudu. Także wtedy jest tapicerka wyprana i do takiego momentu też my ją pierzemy. Tutaj już mamy dwa fotele wyczyszczone. Zobaczcie, jaka naprawdę jest zajebista różnica. Są mega czyste. Jeszcze tylko środki. A tu dla porównania jeszcze nieruszona skóra. Zrobię wam pięćdziesiątkę na skórze, żebyście mieli porównanie, ile tak naprawdę tego syfu było. I zaznaczam, że to jest tylna kanapa, praktycznie najmniej używana. Tak więc, jeżeli skóra jest czysta, to skóra jest matowa. Jeżeli się błyszczy, to czyli jest natłuszczona, brudna, trzeba ją doczyścić. Mamy czysty płyn, dolewam trochę zapachu, zalewam go nowym płynem. I gotowe. Płyn do prania. Więc tapicerkę mamy wypraną. Jak widzieliście, już leci biały płyn. No co, teraz pozostało plastiki. Skóry mamy praktycznie już ogarnięte na fotelach. Jeszcze te materiałowe siedziska i oparcia musimy ogarnąć. Plasticzki, szyby i kończymy. I mamy trzecie wiadro. Syf, piła i mogiła.
Także jak widzicie, poszły trzy wiadra na wypranie tak naprawdę tylko i wyłącznie tapicerki na podłodze. No i do tego jeszcze teraz musimy zająć się boczkami, które są naprawdę zajechane i to grubo. Słuchajcie, chciałem wam nagrać krótki film instruktażowy, jak wyczyścić bezpiecznie, dobrze boczek w tym aucie, ale niestety kurwa kamera mi się wyłączyła, a myślałem, że się nagrywa. Kawałek brudnego zostało, to wam chociaż pokażę. Chociaż na tym małym kawałku wam zaraz pokażę od początku, jak, jak po prostu doczyściłem ten boczek. Spsikujemy delikatnie. Jeszcze delikatnie spryskujemy taką mgiełką i naprawdę bardzo delikatnie, tylko w dwóch palcach tak naprawdę trzymam tą szczotkę i zruszam ten brud, który jest pod tym uchwytem. Spsikujemy fibrę i delikatnie mokrą fibrą tam doczyszczamy. No i teraz odciągnę ten nadmiar płynu. Tak, i teraz jeszcze raz delikatnie spryskujemy materiał i wycieramy fibrą. No i tak naprawdę boczek mamy z głowy zrobiony, teraz trzeba tylko po prostu poczekać, aż wyschnie. Teraz lecimy z następnymi. Czy tam już Michał jedno ogarnął, drugie kończy. Kończysz czy zaczynasz? Kończy, o, kończy. Tutaj na tym materiale nie będę robił pięćdziesiątki, tylko zrobię y, całym elementem, ponieważ no, może być tak, że zostanie jakieś tam odcięcie, a jest to też alkantara i będzie na pewno ciężko y, to wyrównać. Więc robię najpierw cały ten przedni element, zostawię ten, żebyście mieli porównanie. No i co, lecimy. Teraz poczekamy, żeby wyschło, żebyście mogli zobaczyć różnicę. A ja zabieram się za następne. Gdzie jest fibra czerwona znowu? Kurwa. My już powoli kończymy. Już tutaj plastiki w środku też mamy ogarnięte wszystko. Tutaj chodźcie, wam pokażę siedzisko tego fotela. Przeschło już. I tak jak mówiłem, tą część tylko zrobiłem. Tego w ogóle nie ruszałem. Tutaj materiał jest delikatnie już taki wyślizgany i już jest wytarta ta alkantara praktycznie do gołego materiału skórzanego. Tutaj zobaczcie, jest to miejsce takie też wytarte po prostu. No ale różnica jest masakryczna, nie? Za chwilę będziemy w sumie już chyba montować kanapę, fotele do środka, szyby i będziemy kończyć. Także no, weź się za robotę.
Tak, tak,
No, no, jeszcze to mamy do przeprania. <laughs> To jeszcze nie koniec. Także tak to. Także no. <laughs> To jeszcze to. Co?
Tylko wsadzone było, nic więcej nie zahaczała linka nigdzie?
To jest jak w rowerze.
No nie, przecież.
Teraz to to jest czyste. Zobacz. Montujemy teraz przednie fotele i kończymy.
Nie tak wysoko, ty.
Trzymam.
Ale niżej, niżej.
Co, niżej?
Kable mi nie sięgną.
No jeżeli Wam się spodoba, to zostawcie suba na kanale, łapeczkę w górę, żeby być na bieżąco. No i oczywiście dajcie znać, czy podobają Wam się takie materiały jak dzisiejszy, to będziemy więcej nagrywać. Gdzie są te plastiki?
Jakie?
Masz je?
Jakie plastiki?
No tu zaślepki.
Co ty gadasz? Były jakieś?
Dawaj, kurwa.
Musisz przesuwać od początku. Od początku trzeba suwać. O, tak o i suwaj. O, o, widzisz, widzisz.
Chyba tu, tu się nasuwa.
A kurwa, nie wiesz. A ja to zrobię z taką precyzją, delikatnością.
Na sam koniec czyszczenia wnętrza zakładamy oczywiście... Yy, co zakładamy? <laughs> A na sam koniec czyszczenia wnętrza zabezpieczamy skóry antyjeansem, żeby skóra po prostu się nie barwiła od spodni, od jeansów. No i zaraz po tym wjadą dla Was przebitki. Całe auto jak wygląda po czyszczeniu. No a Wy zostawcie suba na tym kanale i łapeczkę w górę, jeżeli podobał się Wam ten materiał, i dajcie koniecznie znać w komentarzach, czy robić więcej tego typu materiałów i czy cokolwiek w ogóle się Wam z tych materiałów przydaje. Także łapcie przebitki, ja się z Wami będę żegnał i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!